Witam serdecznie Państwa, witam serdecznie na wystawie zorganizowanej w ramach WarsawByArt. Wystawie, która jest trze- dzisiaj trzeci dzień wystaw, czwarty nawet, bo w czwartek się zaczęło. Ta część wystaw jest jakby kontynuacją pokazywania artystów, którzy się nie mieszczą w tak zwanych oficjalnych galeriach. Po to powstało WarsawByArt, żeby artyści, którzy i galerie, które nie są, sorry, i galerie, które, które nie są dotowane z państwowej kasy, mogły się pokazać. Wybraliśmy na ten wernisaż malarstwo Władysława Popielarczyka, jego córki Barbary Popielarczyk-Daszewskiej i wnuczki Dominiki Daszewskiej. Jeszcze raz chciałbym wszystkich serdecznie przywitać, a między innymi serdecznie Jego Ekscelencję ambasadora Królestwa Belgii Luka Jacobsa, który oświetlił nasze dzisiejsze przedstawienie. Pierwszy raz ambasador u nas. Thank you for your visit.
With pleasure. Bardzo mi miło.
Proszę Państwa.
Władysław Popielarczyk był artystą wielowymiarowym, artystą absolutnym, którego twórczość przenikała życie codzienne i życie rodzinne. Przez pierwsze osiem lat mojego życia miałam wiele okazji, aby obserwować jego twórczość. W naturalny sposób objawiała się ona we wszystkich spotkaniach rodzinnych. Przy okazji świąt przebierał się w szyte przez siebie stroje i maski. W każdym przejawie życia emanował artystycznym stylem i działaniem. Inspirowała go przyroda, rodzina, którą uwieczniał na swoich płótnach. Kiedyś posadził mnie w swojej pracowni w Łomiankach i namalował mój portret. Pamiętam, że było to dla mnie magiczne przeżycie. Pracował we wspaniałym domu z ogrodem w Łomiankach, a mieszkali z babcią i córkami na ulicy Piwnej przy samym Placu Zamkowym. Dziadek otwierał swoje mieszkanie dla przechodniów, turystów, zapraszając do środka. Grał na gitarze, był pierwszym happenerem w Warszawie i wzbudzał żywe zainteresowanie. Malował właściwie na wszelkich możliwych materiałach. Rozwinął bardzo osobisty, indywidualny i rozpoznawalny styl. Był czarodziejem sztuki, pracował bardzo dużo i pozostawił po sobie olbrzymią spuściznę. Wywarł olbrzymi wpływ na córkę Barbarę, moją mamę, która poszła w jego ślady. Ukończyła tkaninę artystyczną w Łodzi, wykonuje wspaniałe grafiki, tkaniny, a także zajmuje się malarstwem. Również dla mnie stał się żywą inspiracją i ja także kontynuuję tradycję rodzinną. Ukończyłam malarstwo w Europejskiej Akademii Sztuk, a wcześniej Liceum Plastyczne imienia Wojciecha Gersona w Warszawie. Do dziś tworzę i wykonuję zamówienia plastyczne, najczęściej portrety. Dziękuję.
Książę Na czarnym koniu, pędzący przez ciemny las o zachodzie słońca przy jeziorze.
Patrz, a to jest taki jakby, patrz, to jest bardziej jeleń czy wydra, czy co to jest?
Co?
To jest bardziej jeleń czy wydra, co się to bardziej przypomina?
To?
Tak.
Żyrafę.
Żyrafę?
To jest nie szyja, to jest pysk, tutaj ma różki.
No trochę tak, trochę tak. Tu jakiś ptaszor.
Sowa, czy coś tego typu.
Bardziej jakiś sokół.
Co?
Bardziej jakiś sokół. Sztuka ewentualnie. A tu jest taki pies chyba jakiś.
To jest koń.
No ty lubisz takie konie. Słońce bardzo fajne i ta woda.
To?
Strasznie wesoła jest jego twórczość, taka weso- poważna, wesoła.
Oczywiście.
Nie jest, nie jest taka śmieszna.
Mroczna, taka, ja uważam, że to jest mroczna, ale z takim, z taką nutką nadziei, że tak powiem.
Wesoła. No trochę tak, ale, jest, ale ja czuję bardziej nadzieję w tym niż smutek.